Z dwóch biegów na 1500 metrów mężczyzn pobiegną Damian Tereszkiewicz z Resovii Rzeszów, Paweł Widłak z Kłosa Olkusz, Krzysztof Turski z RLTL ZTE Radom, Karol Sokół z Resovii Rzeszów, Kacper Skibiak z SMS-u Szklarska Poręba, Piotr Tomasiak z UKS-u Budowlani Nowy Sącz, Jakub Wolender z Razu Szczecin, Jakub Szymański z MKS-u Pogoń Siedlce, Mikołaj Czeronek ze Śląska Wrocław, Roch Goszczyński z AZS-u Poznań, Szymon Zięba z UKS-u Tiki Taka Kolbuszowa, Maciej Bielski z AZS-u AWF-u Kraków i Szymon Żywko z Wiktorii Stalowa Wola.
Pierwszej serii biegu na 1500 metrów biegną z numerem 339 Damian Tereszkiewicz z Rzeszów. Kontakt powietrzem normalnie. Z numerem 306 Paweł Widłak, Kłos Olkusz. 270 Krzysztof Turski, RLTL ZT Radom. 337 Karol Sokół, Resovia Rzeszów. Z numerem 1 Kacper Skibiak, SMS Szklarska Poręba. 315 Piotr Tomasiak, Budowlani Nowy Sącz. 661 Jakub Wolender, Szczecin. 245 Jakub Szymański, Pogoń Siedlce.
Ci trzej zawodnicy legitymują się najlepszymi rezultatami życiowymi.
42 Mikołaj Czeronek, Śląsk Wrocław.
Mam tutaj na myśli Szymona Ziębę, Macieja Bielskiego i Szymona Żywko.
585 Roch Goszczyński, AZS Poznań.
Oni także w tym sezonie bardzo dobrze się spisywali, podobnie jak Mikołaj Czeronek.
370 Szymon Zięba, Tiki Taka Kolbuszowa. 291 Maciej Bielski, AZS AWF Kraków i 351 Szymon Żywko, Wiktoria Stalowa Wola.
No i ta czwórka powinna tutaj rywalizować nie tylko o czołowe lokaty, ale także postarać się osiągnąć minimum na Mistrzostwa Świata w Tampere, a czas, jaki trzeba uzyskać, by właśnie pojechać na Mistrzostwa do Finlandii, to 3 minuty i 46 sekund.
Zawodnik z numerem 351 Szymon Żywko przebiegł w tym roku ten dystans najszybciej w Polsce w tej kategorii wiekowej.
Ten rezultat już osiągnął Szymon Żywko. On w tym sezonie pobiegł w czasie 3 minuty 45 sekund 19. On we Włocławku podczas tych Mistrzostw Polski wywalczył złoto na 800 metrów. Chce pokusić się o dublet, chce zgarnąć także złoty medal na 1500. Na czele na razie Mikołaj Czeronek ze Śląska Wrocław. Jego tegoroczny rekord życiowy to 3 minuty 51 sekund i 83 setne. Cały czas Czeronek na czele stawki, dość zwartą grupą biegną zawodnicy. Na razie jeszcze nie porobiły się żadne przerwy między nimi. Czeronek ciągle na czele stawki. W okolicach czołowych lokat także Szymon Żywko, także
1500 metrów mężczyzn.
Szymon Zięba, trzymający się czołówki także Maciej Bielski.
Pierwsza seria biegu. A poniedziałek się najlepszym wynikiem, lepszym od minimum kwalifikacyjnego do Tampere, Szymon Żywko, numer 351, zawodnik Wiktorii Stalowa Wola.
Teraz po zewnętrznej przedarli się inni zawodnicy na czoło. 2 minuty 50 już są na bieżni ci, którzy rywalizują w biegu na 1500 metrów.
400 metrów do mety.
Ostatnie okrążenie pozostało im. Szymon Żywko, wspominałem o tym, że wygrał bieg na 800 metrów. Szymon Zięba w tej samej rywalizacji podczas włocławskich Mistrzostw Polski był na pozycji trzeciej. No i rozpoczęły się decydujące fragmenty. Już tylko pół okrążenia pozostało zawodnikom do zakończenia rywalizacji. Ostatnich 200 metrów i tutaj mocno, mocno naciskający na prowadzącego zawodnika Żywko w niebieskim kostiumie. Szymon Żywko z Wiktorii Stalowa Wola, finiszowe metry. On wygra po triumfie na 800 metrów. Będzie mógł cieszyć się także ze zdobycia złotego medalu na dystansie 1500 metrów.
Nieoficjalny wynik zwycięzcy 3,58 sekundy.
I za chwileczkę przekonamy się, kto na pozostałych miejscach. 3 minuty
I taki również wynik oficjalny. Szymon Żywko, drugie miejsce Szymon Zięba 3:59,08.
58,04, jeśli dobrze dostrzegam. Drugi finiszował Szymon Zięba z czasem o nieco ponad sekundę gorszym od triumfatora, czyli od Szymona Żywki.
Przed nami jeszcze pierwsza seria biegu na 1500 metrów. Trzecie miejsce Maciej Bielski 3:59,38.
Na miejscu trzecim Maciej Bielski.